Macie znajomych, którzy mówią, że my przesadzamy, mówiąc, że Tusk jest tylko niemieckim słupem w Polsce, tak? A to wyślijcie im to. Polacy mają zapłacić Niemcom za niemieckie straty i za stworzenie raportu dotyczącego tego, ile powinni Niemcy nam zapłacić reparacji, skoro już wszystkim zapłacili. A tak przynajmniej uważa człowiek, którego ekipa Tuska awansowała i właśnie zrobiła dyrektorem Instytutu Pileckiego. I to wy, Polacy, macie zapłacić reparacje Niemcom, a nie odwrotnie. Tak przynajmniej on uważa. A Instytut Pileckiego powstał za naszych rządów, zajmował się promowaniem za granicą prawdy historycznej o tym, co zrobili Niemcy w Polsce w czasie drugiej wojny światowej. Opowiadał też o polskich bohaterach, między innymi o działalności grupy Ładosia, o więźniach niemieckich obozów śmierci i prowadził działalność naukową. O jego badaniach zrobiło się ostatnio głośno, bo ujawnili, że tylko dziewięć procent Niemców uważa, że to Niemcy są odpowiedzialni za Holokaust, a aż pięćdziesiąt procent z nich uważa, że winę za Holokaust ponoszą kolaborujące państwa podbitych narodów przez Niemcy. A połowa Niemców uważa, że zbrodnie popełnione przez Niemcy na polskich ofiarach zostały rozliczone. A co się stało, gdy tylko rząd Tuska objął władzę? Sienkiewicz natychmiast zdymisjonował dotychczasową dyrektor instytutu, a na jej miejsce powołał właśnie człowieka, którego poglądy są całkowicie odmienne od misji tego polskiego instytutu i zgodne z kłamliwą niemiecką narracją. Uderzenie w własną tożsamość historyczną i promowanie zamiast niej kłamliwej niemieckiej to nie jest wystarczający dowód na służalczość Tuska wobec Niemców, a wstrzymanie C P K, na czym zyskują Niemcy, a zatrzymanie rozbudowy handlu na Odrze, na czym straciliby Niemcy, a zatrzymanie rozbudowy portów, co odebrałoby Niemcom ich rynek, no i skorzystaliby na tym Polacy, a odebranie środków Politechnice Poznańskiej na budowę komputera kwantowego, bo taki sam powstaje w Berlinie. Bo właściwie, no jakich wy jeszcze dowodów potrzebujecie? Wyślijcie to znajomym, którzy uważają inaczej.